Dzień dobry, proszę Państwa. Dzisiaj zapaliłem znicz na grobie nieznanego żołnierza, ale to też, żeby dać tutaj też wzmocnić sprawę i też powiedzieć o sprawie, o sprawie historycznej, czyli związane z rocznicą według mnie to, co było nieuniknione, nie dało się niczego zrobić. Piłsudski miał zrezygnować, a dali Narutowicza, który chciał doprowadzić do tego, że Polska zostanie wchłonięta przez Związek Radziecki, które by doszło rzeczy do mordowań i do zabijania Polaków. Tutaj czcimy Niewiadomskiego, ale ze względu na to, że jednak mimo wszystko no też nie miał wyboru. Wybór nie zawsze się ma. To można by powiedzieć, że jest żołnierzem w dobrej sprawie. Śmierć czasami jest uzasadniona, tak jak zamachy na Hitlera, czy na Stalina, czy na Lenina były uzasadnione i ten przypadek też był uzasadniony. Walczy Niewiadomski o wolną Polskę, którą jednak się utrzymała, wolna Polska. Gdyby, to byśmy tego nie mieli, byśmy już dawno byli wchłonięci przez Związek Radziecki, tak jak Ukraina czy Białoruś i też Kirgistan, Kazachstan i tak dalej. Jeszcze trzeba powiedzieć, jednak uznał siebie i sądy i to wszystko uznali wtedy, że był poczytalny. Został zamordowany przez osoby, które nie były przychylne Polsce. Kara śmierci nastąpiła na Niewiadomskim i gdyby nie zrobił tego, to byśmy byli w niewoli. Nie trafił do wariatkowa. A do dziś dnia się mówi, że był chory psychicznie.